Moi drodzy, witam na moim kanale. Jak w tytule już widzieliście, dzisiaj będziemy rozmawiali o strugu ręcznym IRWIN numer 4. Czy warto zakupić? Strug kosztuje w sklepie, aha, wspomnę jeszcze, gdzie kupiłem strug. Zależało mi bardzo, żeby przyszedł przed świętami do mnie, no bo bardzo, no chciałem nim popracować. I tylko jeden sklep mają na Allegro i mają też stacjonarny. Tylko jeden sklep zaoferował coś takiego, że przed świętami będę mógł go mieć. I to był sklep Mensura. www.mensura.pl. Powiem Wam szczerze, że trafiłem pierwszy raz na ten sklep, no i jak zobaczyłem ofertę, jestem pod dużym wrażeniem. Zobaczymy. Chciałbym może jakąś współpracę kiedyś podjąć. Jeżeli nie, no to nie. I tak będziemy dawać linki. Słuchajcie, kochani, <clears throat> od czego zacząć? Strug, jak przyszedł, to co zrobiłem? Od razu go rozebrałem. Może tam na przebitkach Wam pokażę, bo mówiłem coś o nim, ale to nie warte jest tego. Kochani, nóż jak przyszedł, <clears throat> nóż, tu było pierwsze zdziwienie, jak cienki jest nóż, to po pierwsze, a nóż przyszedł w takim stanie, on teraz też jest w złym stanie, przyszedł w takim stanie, że wyglądał jak piła do drewna. Zacząłem ten nóż naprawiać, naprawiłem go i był, powiem Wam szczerze, ostrzutki, bardzo ładnie brał sosnę, miękkie drewno. No i kochani, podostrzyłem go, zaczął sobie zbierać. Ale co było mi najbardziej w tym strugu potrzebne, na czym mi najbardziej zależało, to czego nie miałem w starym strugu po tacie, to, kochani, kąt prosty tutaj. Kąt prosty w tym miejscu no nie istnieje. Jakieś 1,5 do 2 milimetrów. Aha, nie wiem, za chwilę to pokażę. To, o czym mówiłem. Kąt prosty. Czekajcie.
Nie istnieje z jednej strony i nie istnieje z drugiej strony. No i moi drodzy, i tu już w tym momencie, zobaczcie, no tyle to jest. Mi bardzo zależało, żeby na tym kącie, bo będę robił, kleił różne gatunki drewna, żeby później je strugać, obrabiać. No i niestety, jeżeli ja nie mam tutaj 90 stopni, no to ta powierzchnia nigdy po sklejeniu ona nie będzie prosta. I moi drodzy, moim zdaniem ten mój stary strug, którego nóż dało mi się naprawdę fajnie naostrzyć. Tutaj widać trochę mikrofazę. On po tym dębie, kochani, tutaj, który widzicie pod spodem, śmigał aż miło. No i spróbowałem Irwina Rekorda. Jak widzicie, na tym drewnie mam tutaj zakołkowane otwory, też dębowym kołkiem wklejone. I jak przejechałem 3 czy 4 razy po tych kołkach, tak nóż już się nie nadaje do niczego. Więc tak, kochani, strug moim zdaniem, no szkoda 260 czy tam prawie 270 zł, szkoda wywalać. Ja już napisałem tam do sklepu z Mensury, czy chcieliby na przykład, zgodziliby się za podlinkowanie strony do ich sklepów. Mam ochotę na Stanleya, numer to jest 4. Pokażę wam na zdjęciu. Mam na niego ochotę.
Dobra, moi drodzy, na zakończenie i tak nie za długiego filmiku. Zobaczcie, będzie projekt tutaj. To jest taki chcę sobie prowizoryczny stół zrobić, a tutaj na końcu, żeby było imadło. Mam śrubę do imadła, mam już pomysł, jak to zrobić. Będziemy robić. No i moi drodzy, to na co chyba wszyscy czekają. Nareszcie recenzja narzędzi DeWalta. Tutaj widzicie, mam jeszcze Makity mimośrodowo, bardzo fajna. Tutaj mam narzędzia DeWalta. Z takiej ciekawostki powiem, że Diax, który tutaj leży, szlifierka kątowa, kupiona w Castoramie, piąty rok idzie, jeszcze szczotek nie wymieniałem. Te są bezszczotkowe. Tu jest sprzęt bezszczotkowy. To też jest sprzęt bezszczotkowy. Kochani, zrobię recenzję, no bo używam tych narzędzi już piąty rok. No i może kogoś interesuje na przykład, jak się sprawdzają akumulatorowe narzędzia, których mam też sporo. No i moi drodzy, co? Tutaj mamy jeszcze DeWalta grubościóweczkę, też mogę kilka słów o niej powiedzieć, ale to może w filmiku następnym. No i co, moi drodzy, jak byście chcieli zobaczyć recenzję narzędzi, których używam, DeWalta i sieciowych, i akumulatorowych serii 54V, no to zapraszam do zostawienia subskrypcji, może polajkowania filmu dla zasięgów. Słuchajcie, kochani, tyle pomysłów w głowie, a niestety 1 maja, dobra, nieważne. Do zobaczenia w następnych produkcjach. Pa!
I won't stop till I hear him say.